Szóstki dbają bardzo o relacje, o to, jak energia w grupie się rozgrywa, o każdego z osobna. Możemy czasami zapominać o własnych granicach dla kogoś. I też jest taki tutaj konflikt wewnętrzny u szóstek, bo z jednej strony jestem lojalna i też w jakiś sposób podległa autorytetowi, a z drugiej strony opieram się tym autorytetem, czyli jestem jakimś takim buntownikiem. I ja na przykład bardzo widzę w sobie to, że z jednej strony chcę podlegać, nie wiem, prawu i tak dalej, a z drugiej strony jestem totalnym rebelem, że to prawo lubię łamać i w ogóle nie patrzę się na te autorytety. Oczywiście to też wynika z dzieciństwa, jak każdy nasz program z Enneagramu, że w dzieciństwie na przykład nie mogłam o sobie zadecydować, tylko musiałam robić tak, jak mi rodzic kazał i podlegałam temu, no bo musiałam aprobatę rodzica dostać. Natomiast wewnątrz się kotłowało i chciałam zrobić totalnie odwrotnie i totalnie inaczej. Przez to, że mamy jako szóstki takie przekonanie, że świat jest niebezpieczny, to też często mamy zagwozdkę, jak tutaj sobie ufać i jak tu w ogóle ufać światu. I ten temat zaufania do samego siebie jest duży, bo jeżeli my nie połączymy się ze sobą, z naszą prawdą, z naszą intuicją, to cały czas będziemy z zewnątrz wszystkiego szukać.